Piątego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku w bitwie pod Krzykawką zginął Francesco Nullo, włoski ochotnik, który przyszedł na pomoc powstaniu styczniowemu. Rokrocznie tego dnia przy jego grobie na olkuskim Starym Cmentarzu odbywają się uroczystości patriotyczne. W tym roku z racji na pandemię koronawirusa nie jest to możliwe. Dlatego w nieco inny sposób chcieliśmy przybliżyć Państwu historię tego niezwykłego człowieka, ale też historię naszej pamięci o nim. Francesco Nullo urodził się w Bergamo we Włoszech w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku. Jako młody człowiek, student, przyłączył się do oddziałów, które walczyły w Mediolanie, potem w Rzymie w czasie Wiosny Ludów. Walczył też u boku Giuseppe Garibaldiego, brał udział w wyprawie tysiąca na Sycylię. W czasie walk o zjednoczenie Włoch poznał Polaków, Adama Mickiewicza i Mariana Langiewicza, późniejszego dyktatora Powstania Styczniowego. Kiedy w Polsce wybuchło Powstanie Styczniowe, Francesco Nullo zebrał grupę ochotników z Włoch i przez Wiedeń, Kraków przybył do Polski. W Krakowie przyłączył się do oddziału powstańczego dowodzonego przez pułkownika Józefa Miniewskiego. Początkowo proponowano mu objęcie dowództwa, ale z racji na barierę językową nie przyjął dowództwa całego oddziału, był tylko dowódcą Legii Cudzoziemskiej, która wchodziła w skład tego liczącego prawie pięćset osób oddziału powstańczego. czwartego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku oddział, w którym był Francesco Nullo, stoczył potyczkę pod Podlesiem niedaleko Bukowna, a dzień później zostali zaatakowani przez wojska rosyjskie na polanie niedaleko miejscowości Krzykawka. Tam rozgorzała bitwa, w czasie której Francesco Nullo, chcąc poderwać oddział do ataku na bagnety, został postrzelony i zmarł. Trzy dni później w Olkuszu odbył się jego pogrzeb, spoczął tutaj na starym cmentarzu. Rosjanie pozwolili, aby trumnę ze zwłokami Francesco Nullo nieśli jego włoscy przyjaciele, którzy dostali się do niewoli. Nad grobem Nullo wojska rosyjskie oddały salwę honorową. Jednak miejsce jego pochówku było oznaczone tylko prostym drewnianym krzyżem. Taki stan rzeczy trwał do roku tysiąc dziewięćset ósmego. Wtedy grupa społeczników z Olkusza, ale także z Warszawy postanowiła ufundować pomnik na grobie Francesco Nullo. Wśród tych społeczników, którzy podjęli się tego zadania, byli między innymi znany historyk warszawski Tadeusz Korzon, uczestnik Powstania Styczniowego, ale także Aleksander Janowski, założyciel Polskiego Towarzystwa Krajoznawczego. Według opisów legendy, jaka krąży w Olkuszu, wiemy, że ten pomnik w kształcie strzaskanego pnia dębu został przywieziony potajemnie z Zagłębia, gdzie go wykonano, i nocą ustawiony na grobie pułkownika, pułkownika Francesco Nullo.
Jest pewna ciekawostka, mianowicie ta tablica, którą tutaj widzimy przed pomnikiem, to nie jest tablica z tego okresu. Ta oryginalna znajduje się po zachodniej stronie pomnika. Jest tam wykuty tylko prosty napis F R Nullo, piątego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego pod Krzykawką. Dlaczego ten napis znajduje się właśnie tutaj, z boku pomnika? Prawdopodobnie wynika to z faktu, że kiedy w tym miejscu odbywał się pogrzeb pułkownika Francesco Nullo, jego grób znajdował się na zachód od pomnika. Jeżeli spojrzymy na inne groby na olkuskim Starym Cmentarzu, to zauważymy, że wszystkie groby są orientowane, czyli ułożone w osi wschód-zachód. Tak więc pierwotny grób pułkownika Nullo znajdował się właśnie tutaj. Wiadomo, że podczas zaborów no, nie było możliwe obchodzenie rocznic śmierci pułkownika Nullo czy rocznic, kolejnych rocznic wybuchu Powstania Styczniowego. Sytuacja zmieniła się wraz z wybuchem pierwszej wojny światowej. Wtedy Olkusz został zajęty przez wojska austro-węgierskie i była pewna już możliwość obchodzenia rocznic narodowych. Pierwszą informację o takich obchodach rocznicowych mamy z roku tysiąc dziewięćset piętnastego. Otóż wtedy, w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, w pobliskim Sławkowie stacjonował Departament Wojskowy Naczelnego Komitetu Narodowego pod dowództwem Władysława Sikorskiego i legioniści ze Sławkowa postanowili oddać cześć pułkownikowi Nullo. Wtedy właśnie w styczniu poświęcono krzyż w miejscu, gdzie zginął, w miejscu bitwy pod Krzykawką, ale wtedy też odbyły się uroczystości patriotyczne w Olkuszu i zachowała się pocztówka, która wtedy została z tej okazji wydana. Opis tych uroczystości znamy dzięki artykułom w wydawanej wtedy w Olkuszu gazecie Kronika Powiatu Olkuskiego, ale także dzięki pamiętnikom olkuszanina Jana Jarno, który opisał przebieg tych, przebieg tych wydarzeń. Pod koniec wojny, w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, w Olkuszu zawiązał się Ochotniczy piąty Batalion Strzelców Olkuskich imieniem pułkownika Francesco Nullo. Tak więc widać, że pamięć o tym bohaterskim Włochu była nadal żywa. Także w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku we Włoszech, a potem we Francji sformował się pięćdziesiąty Pułk Piechoty imienia pułkownika Francesco Nullo, który był częścią Błękitnej Armii generała Hallera. Pierwsze zorganizowane na większą skalę uroczystości patriotyczne e, odbyły się już po odzyskaniu niepodległości w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, kiedy przypadała sześćdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Styczniowego i zarazem sześćdziesiąta rocznica śmierci pułkownika Francesco Nullo. Wtedy w Olkuszu zawiązał się komitet organizacyjny tych obchodów, w skład którego poza burmistrzem Karolem Radłowskim, starostą Jerzym Stamirowskim weszli także działacze społeczni z Olkusza, jak choćby wspomniany już wcześniej Jan Jarno, doktor Józef Opalski czy dyrektor miejscowej szkoły rzemieślniczej Władysław Bac.
Uroczystości odbyły się właśnie tutaj, pod grobem pułkownika Francesco Nullo. Wzięła w nich udział delegacja z jego rodzinnego miasta Bergamo, przedstawiciele konsulatu włoskiego, wojsko. Była to uroczystość, którą rzeczywiście Olkuszanie długo, długo pamiętali. Wtedy też, w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, na zachodniej ścianie budynku starostwa przy Olkuskim Rynku wmurowano tablicę pamiątkową poświęconą Francesco Nullo, a ulica, która przylega do starostwa, dzisiejsza ulica Basztowa, otrzymała swojego patrona, którym został właśnie pułkownik Francesco Nullo. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku ukazała się też pierwsza książka poświęcona pułkownikowi Francesco Nullo, której autorką była Karolina Firlej-Bielańska. W uroczystościach w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku wziął także udział znany pisarz Stefan Żeromski, który w swoim wystąpieniu zaproponował, aby prochy Francesco Nullo przenieść do Warszawy. Tak się jednak nie stało, niemniej czasami w niektórych opracowaniach można spotkać informację, że tu w Olkuszu znajduje się jedynie symboliczny grób Francesco Nullo, a jego miejsce pochówku to Warszawa. W tych uroczystościach wziął także udział wiekowy już Józef Miniewski, naoczny świadek śmierci pułkownika Francesco Nullo i dowódca oddziału, w którym walczył włoski ochotnik. Kolejne uroczystości patriotyczne odbyły się w czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku i były związane z rajdem włoskich automobilistów z Bergamo, którzy przejechali całą trasę z Włoch do Polski, aby odwiedzić groby powstańców styczniowych. Wtedy byli w Olkuszu, tutaj pod pomnikiem Nullo złożyli wiązanki kwiatów. Odwiedzili też grób włoskiego powstańca, włoskiego ochotnika Eli Marchettiego w Chrzanowie. Co ciekawe, w tych uroczystościach brała też udział kuzynka Francesco Nullo, która specjalnie przyjechała z Bergamo. Takim wydarzeniem, które Olkuszanom zapadło w pamięć, było to, że temu rajdowi samochodowemu towarzyszył też przelot włoskich lotników. I tutaj w czasie uroczystości samolot przylatujący nad cmentarzem zrzucił wie-, wieniec kwiatów przed grób Francesco Nullo. Kolejne uroczystości odbyły się rok później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, kiedy do Polski przyjechała delegacja włoskich kombatantów z czasów pierwszej wojny światowej. Odwiedzili Kraków, następnie Olkusz. Potem pojechali do Warszawy, gdzie odbyli audiencję u prezydenta Ignacego Mościckiego, ale spotkali się także z marszałkiem Józefem Piłsudskim, któremu przekazali swoje wojenne odznaczenia. Jeszcze przed wybuchem drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku z inicjatywy Związku Podoficerów z Olkusza zawiązał się komitet, który przyjął sobie za cel ufundowanie pomnika w miejscu śmierci pułkownika Francesco Nullo w Krzykawce. Rozpisano konkurs, który wygrał krakowski rzeźbiarz Franciszek Jaźwiecki. Przedstawił bardzo ciekawy architektonicznie projekt pomnika, jednak wybuch wojny przeszkodził w jego wykonaniu i odsłonięciu, co nastąpiło dopiero po drugiej wojnie światowej.
Po wojnie można odnieść wrażenie, że pamięć o pułkowniku Nullo troszeczkę została zapomniana. Przypomniano ją dzięki temu, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku odbyły się uroczystości setnej rocznicy śmierci pułkownika Francesco Nullo. Wtedy do Olkusza przyjechała delegacja władz Bergamo z burmistrzem Constantino Simoncinim i tutaj na Starym Cmentarzu odbyły się uroczystości patriotyczne. Włosi przywieźli ze sobą cisy, które posadzili za grobem pułkownika Nullo i informacja o tym znajduje się na tablicy, która wtedy została ufundowana. Wtedy też w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku zmieniono nazwę fragmentu ulicy Augustiańskiej, nadano jej imię pułkownika Francesco Nullo i również wtedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Olkuska Szkoła Podstawowa numer cztery otrzymała swojego patrona, czyli pułkownika Francesco Nullo. Jak wiemy, w czasie uroczystości patriotycznych pod Krzykawką uczestniczyło wtedy prawie siedem tysięcy osób. Wtedy podczas tych uroczystości odsłonięto pomnik na miejscu bitwy, gdzie zginął pułkownik Francesco, Francesco Nullo. Dzięki organizacji tych uroczystości władze Olkusza zadbały o otoczenie pomnika. Wtedy utwardzono niewielki placyk przed samym grobem Nullo i alejki. Możemy powiedzieć, że Francesco Nullo sto lat po swojej śmierci uratował olkuski Stary Cmentarz przed całkowitą zagładą. Nie wszyscy wiedzą, że tutaj poza pułkownikiem Francesco Nullo spoczywa także Władysław Romer i powstaniec o imieniu Julian, którzy także zginęli razem z nim w bitwie pod Krzykawką. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Olkuszu zawiązało się Towarzystwo Przyjaźni Polsko-Włoskiej, którego założycielem i długoletnim prezesem był pan Wiktor Burakowski. Z inicjatywy towarzystwa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku odsłonięto tutaj na ścianie pamięci tablicę poświęconą Włochom, którzy także zginęli w Powstaniu Styczniowym. Dzięki inicjatywie towarzystwa również odsłonięto tablicę poświęconą żołnierzom polskim z ziemi olkuskiej, którzy zginęli we Włoszech podczas walk w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Jeśli kogoś zainteresowały niezwykłe losy pułkownika Francesco Nullo i to, jak Olkuszanie pamiętają o tej niezwykłej postaci, zapraszamy do lektury artykułu, jaki ukazał się w ósmym numerze czasopisma Ilkusiana, wydawanego przez Olkuską Bibliotekę.